Dzień dobry YouTube. Jakieś 2 miesiące temu wrzuciłem na swojego Instagrama taki wideopost przedstawiający 4 ćwiczenia na ukształtowanie, wzmocnienie przede wszystkim naszych wewnętrznych części ud. Oczywiście post był bardziej kierowany do tej ładniejszej naszej części globu, ale panowie może też skorzystali, nie wiem, ale wiem na pewno, że pomimo, że miałem w tym czasie 1000 followersów, ten post zapisało, uwaga, uwaga, 60 osób. Więc jeżeli na Instagramie minutowym filmem się zainteresowało aż 60 osób, aż 60 osób chciało w późniejszym czasie wracać do tego postu, to stwierdziłem, że rozbuduję to wideo i nagram specjalnie takie wideo z instruktażem, z moim głosem, moimi poleceniami, co warto wykonać, na co zwrócić uwagę podczas wykonywania tych 4 ćwiczeń. Wtedy mogliśmy chodzić na siłownię, więc te wszystkie ćwiczenia były nagrane na siłowni. Dzisiaj przedstawię, jak można je wykonać właśnie w warunkach domowych. Jeżeli chcesz wrócić do tego posta, to oczywiście zostawię link poniżej, będziesz mogła wejść na mojego Instagrama i otworzyć tą minutową pigułkę właśnie wideo, a jeżeli chcesz rozbudowaną wersję, to zapraszam do dalszego oglądania. I tak jak wspomniałem wcześniej, na samym początku wideo przedstawiłem w tym poście 4 ćwiczenia i dzisiaj step by step, właśnie w takiej kolejności, jak wstawiłem to na Instagramie, Wam przedstawię te pierwsze ćwiczenia. Jeżeli chodzi o pierwsze ćwiczenie, jest to przysiad sumo. Ten przysiad różni się od klasycznego przysiadu po prostu rozstawem naszych nóg. Ja zaprezentuję go z użyciem ketla, ale jeżeli chcesz, możesz użyć sobie hantli, możesz użyć sobie sztangi za plecami, z przodu, czy też zrobić w ogóle bez żadnego obciążenia, czyli taki zwykły przysiad z obciążeniem tylko i wyłącznie swojej masy ciała. Ja zabieram się za ketla, czyli ustawiam troszkę, progresuję sobie to ćwiczenie, czyli daję ciężar zewnętrzny z przodu, łapię w tak zwany tulipan, stawiam co najważniejsze nasze stopy szerzej niż linia naszych barków, stopy na zewnątrz, czyli ja zawsze powtarzam takie pingwinki. W ten sposób ustawiamy drugą stopę, w ten sposób, tak, tylko nie przodem do kamery, nie przodem do lustra, tylko lekko rozstawiamy na boki, mocno brzuch napięty i schodzimy sobie powoli w dół. Dopinamy pośladki na końcu, schodzimy w dół. Staramy się rozstawić tak nogi, żeby rzeczywiście ta wewnętrzna część uda również nam pomagała, również pracowała podczas tego ćwiczenia. Zaprezentuję jeszcze bokiem, stajemy sobie nieco szerzej, ściągnięte łopatki, proste plecy, schodzisz w dół. Ja już czuję wewnętrzne części ud, wychodzę do góry, wdech, Wydech u góry. Powoli w dół, do góry. I takie przysiady, to już zależy od waszego poziomu wytrenowania. Możemy zrobić sobie na czas, tak jak mam na live'ach. Możemy zrobić sobie na powtórzenia. Rekomenduję sobie zacząć od takich 4 serii po 10 powtórzeń na sam początek, jeżeli zaczynasz przygodę z własnymi ćwiczeniami. I kolejne ćwiczenie z naszego dzisiejszego zestawu na wewnętrznej części ud, czyli tak zwane, nie wiem jak nazwać nawet, ale powiedzmy ślizganie się po podłodze. Do tego ćwiczenia na pewno będziemy potrzebować takie chusteczki. Są też takie dedykowane specjalne slidery, po których możesz się właśnie ślizgać na siłowni. Wiem, że no później może w opisie filmu to wrzucę. Ja akurat użyję chusteczki, również bym mógł to zrobić przy użyciu skarpetek. Mam teraz tutaj panele, więc śmiało mogę się ślizgać, ale wiemy, że na siłowniach czy gdziekolwiek indziej, gdzie jesteś, mamy założone buty, więc jeżeli masz buta założonego, kładziemy sobie pod stopę, pod buta właśnie taką chusteczkę. I teraz jedna noga stabilizuje naszą postawę, czyli utrzymuje nasz ciężar ciała, napinamy mocno brzuch, ściągnięte łopatki, klatka do przodu i jedziemy sobie powoli. Delikatnie pochylasz się do przodu, utrzymujesz proste plecy, ściągnięte łopatki, wracasz, dociągasz nogę do nogi. To jest drugie ćwiczenie, tak? Również kilka powtórzeń sobie zrób, tak żebyś czuła rzeczywiście, że ta wewnętrzna część uda nasza pracuje. Schodzimy sobie, wracamy, mocno trzymamy, tutaj wiadomo, noga ugina się coraz niżej, a ta noga coraz mocniej wyciąga się do boku. W moim przypadku to w prawą stronę. Zaprezentuję jeszcze raz na drugą stronę. Czyli schodzimy, proste plecki, tak jest. I wracamy. Tu jest trochę trudniej, widać, że to jest ta gorsza noga moja. I jeszcze raz wyciągamy proste plecy, wracamy. I może jeszcze bokiem, czy jestem, pamiętajcie, tyłek do tyłu. Ściągnięte łopatki, wyciągam nogę, mam nadzieję, że aparat złapie, może tu się odsunę, to będzie lepiej. Jeszcze raz schodzimy i wracamy. Góra. To tyle, jeżeli chodzi o drugie ćwiczenie. Trzecie ćwiczenie. Po dwóch ćwiczeniach w zupełności zasłużyliśmy na to, żeby sobie poleżeć, więc zniżamy się do niższych pozycji, do pozycji leżących i do tego ćwiczenia na pewno nam potrzebny taki odważnik na kostki, czyli coś, co będzie nam jeszcze bardziej i skuteczniej pomagało do tego, żebyśmy właśnie te wewnętrzne części ud poczuli podczas wykonywania tego ćwiczenia. Na sam początek układamy się na jeden z boków, w tym wypadku na lewy, ręka pod głowę, lewa noga wyciągnięta, prawa przenosimy sobie nad lewą i teraz podnosimy, unosimy naszą lewą nogę do sufitu.
Tutaj to ćwiczenie też wymaga sporej ilości powtórzeń, żebyśmy je odczuli. Można je oczywiście wykonać bez żadnego obciążenia zewnętrznego, ale na pewno nie będzie to tak skuteczne, jak zrobimy to właśnie z takimi odważnikami na kostkę. Oczywiście później zmieniamy sobie nogę i wykonujemy to ćwiczenie na drugą stronę. Easy. Dobrze, kochani, i ostatnie ćwiczenie dzisiejszego naszego zestawu, czyli czwarte ćwiczenie. Do tego zestawu, nie wiem, czy widać na kamerze, czy to łapie, ale potrzebne jest jakieś urządzenie, jakiś mebel, jeżeli robisz to w domu, albo jakieś obciążenie, które przytrzyma, utrzyma, o które zaczepisz swoją gumę. Ja akurat użyłem takiej gumy, czyli dosyć cienkiej, ale nie potrzebujemy jakiejś super turbo grubej, bo nie będziemy w stanie wykonać tego ćwiczenia. Możecie po prostu wybrać sobie jakiegoś space stretcha, mini bandy też się nadadzą, tylko że po prostu masz wtedy krótszy odcinek, taki mniejszy odcinek, który dzielicie między tym właśnie urządzeniem, do którego, czy tam meblem, ketlem w moim przypadku, do którego jest przyczepiona ta właśnie guma. U mnie się idealnie sprawdza ta taka cienka, akurat z Decathlonu, nie wiem, koszt jakieś kilkadziesiąt złotych, jakieś 20-30 złotych myślę takiej gumy. Stajemy, wyprostowana pozycja, spionizowani jesteśmy znowu. Jedna noga pracuje, druga odpoczywa. Będziemy przyciągać naszą jedną z nóg do drugiej, która będzie tą nogą naszą postawną. W moim przypadku lewa, czyli lekko uginamy, uginam tą lewą moją nogę, staram się ustabilizować całą sylwetkę i dociągam tą właśnie prawą moją nogę do lewej. Tu ładnie pracuje mi wewnętrzna część uda. I teraz tak, jeżeli chcemy jeszcze bardziej to sprogresować, możemy wyjść poza poziom tej naszej nogi lewej, czyli wyciągamy, bach, wracamy. Pamiętajcie, musimy mocno pracować brzuchem, żeby się nie przewrócić, żeby nas nie majtało na prawo i na lewo. I jak wiecie, to ćwiczenie gdzieś tam potrzebuje troszkę więcej powtórzeń, żebyśmy w ostatecznym rozrachunku je odczuli.
To już wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Tak jak widzieliście, można nieźle przepracować właśnie te wewnętrzne nasze części ud, które często są zaniedbywane nie tylko przez kobiety, ale przez panów również. Można ten trening wykonać, czy te ćwiczenia wykonać w warunkach domowych, jak najbardziej do tego zachęcam. Na pewno nie można tego wideo zapisać na YouTubie, ale co najważniejsze, można zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z każdą aktywnością, która dzieje się u mnie na kanale. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka. Jeżeli Ci się nie podobał, zostaw lajka, czyli kciuka w dół, tego unlike'a. I jeżeli coś dla Ciebie nie było zrozumiałe, zostaw komentarz, a postaram Ci się na niego jak najszybciej odpowiedzieć. To by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!